Witam w kolejnym filmiku. Mamy tutaj duży flakonik Ganymede kontra mały. Można zaobserwować, jak to wygląda. Generalnie taka po prostu miniaturka, troszeczkę mniejszy korek. Jeżeli chodzi o atomizer, w zasadzie mam wrażenie, że podziałają podobnie. Jeżeli chodzi o opakowanie, dosyć zbliżone, tylko po prostu, no wiadomo, mniejsze opakowanie. Natomiast różnica jest taka, oprócz dołączonych tam powiedzmy tych takich mini katalogów marki Marc Antoine Barrois, to ten mały flakonik Ganymede ma taki, może tu nie do końca widać, w kolorze takim dosyć granatowym, ładny woreczek. Muszę powiedzieć, że woreczek bardzo mi się podoba. Zdecydowanie mój kolor. Bordeaux, butelkowa zieleń i granat, te kolory bardzo lubię. W związku z tym będę często używała tego woreczka. Tak naprawdę Ganymede, tutaj w ogóle jest też duży flakon dawnej wersji, mały flakon nowej wersji. Dużo flakonów się przewijało. W zasadzie zapasy mililitrów, tam zeszło oznacze-, doszło do zmiany oznaczenia. Natomiast też zapach troszeczkę, mam wrażenie, się zmienił, troszeczkę może parametrowo też. Nie są to jakieś bardzo mocne różnice, bardziej kosmetyczne, także nawet jeżeli ktoś nie poznał najdawniejszej wersji, którą ja tutaj mocno oszczędzam tą po lewej, bo nie mam już tak dużo tej dawnej, bo flakonów tych dużych, stumililitrowych nowej wersji to później już miałam, ale taką mam ilość dawnej, także to nie jest duża ilość. Zapach, o którym myślę, że mówiłam tak naprawdę ogrom razy. To ile razy ja już <laughs> dokonywałam i zachwytów tym zapachem, przedstawianego jako takie niesamowite odkrycie, perełkę. Uważam, że to jest tak naprawdę zapach, <laughs> zabrzmi to dosyć dziwnie, ale niedrogi. Dlaczego? Dlatego, że parametry tego zapachu, niesamowita komplementogenność, wszystko tak naprawdę, nie są tak naprawdę yy, tutaj, że tak powiem, w złej relacji z ceną, chociaż cena podskoczyła. Ale początki yy, były jeszcze tańsze, jeżeli chodzi o tę markę. Nie pamiętam, za ile był ten najdawniejszy właśnie z dawnej wersji flakonik. W Ganymede te zmiany są subtelne, yy, trochę doszło do podwyżek, wydaje mi się, że nawet dwóch, odkąd poznałam ten zapach. Natomiast sześćset osiemdziesiąt trzy dużo bardziej się zmieniło, dużo bardziej na niekorzyść, dużo bardziej straciło względem parametrów, ponieważ dawne sześćset osiemdziesiąt trzy było bardzo zbliżone do ekstraktowej wersji, gdzie ja w ogóle nie widziałam sensu zakupu ekstraktowej. Natomiast w tym momencie ta sześćset osiemdziesiąt trzy woda perfumowana poszła bardzo w parametry w dół, poszły parametry w dół tego zapachu i już ten rozrzut jest duży, także już widać yy, jakby esencjonalność, magię i tak dalej wersji ekstraktowej. sześćset osiemdziesiąt trzy dla mnie bardziej na skórę męską, Ganymede yy, bardziej yy, uniseksowo wypada, chociaż ja bym powiedziała, że sześćset osiemdziesiąt trzy bardziej skazana na skórę męską, Ganymede na skórę damską, gdzie już Bois Imperial tego samego twórcy Jeżeli chodzi o yy, Essential Parfum z bardzo dobrym stosunkiem ceny do jakości, to już w ogóle według mnie na skórę męską. Znaczy w sensie lepiej według mnie to zagra, co nie znaczy, że nie nadaje się na skórę damską, bo to też trzeba popróbować. To wszystko jest takie bardzo luźne. Z tej marki oczywiście też pokazywałam, pojawił się nowy zapach wokół rabarbaru, wetiverum. Zapach, który dosyć szybko skreśliłam, ale jednak parametrowo bardzo dobre. Warto go sobie jeszcze poodświeżyć. Jeszcze myślę, mam w ogóle cały set fabryczny, atomizerów fabrycznych z tej marki Marc Antoine Barrois, także sobie jeszcze poodświeżam Encelade. Flakon ze mną nie został, ale jeżeli chodzi o Encelade, to taki rabarbarowo-wetiverowy las, taki sobie dosyć uniseksowy klimat. Tu mamy jeszcze troszeczkę, się lekko zagięła, ale książeczkę z dawnej wersji. Nie, to jest książeczka z mini wersji, a z dawnej jest tutaj. I zaraz sobie może porównamy. Tu mamy z dawnej. Wszystko się pozmieniało w dotyku, ten materiał wykonania, wszystko tak naprawdę. Całe te opakowania, wnętrza. Dlatego, że wnętrze, zaraz pokażę. Tego chyba i tak nie widać, ale wnętrze dawne takie było jakby aksamitne. Także tak to się zmieniało i pod kątem tutaj całej tej estetyki, opakowań i nie tylko, też samych zapachów. Dajcie znać, komu się udało poznać coś z tej marki, kto poznał tak, że tak powiem, o, o, <laughs> dopełnione legendą Ganymede. No ja powiem szczerze, ja dużo wspominałam o tym zapachu. Myślę, że jestem bardzo kojarzona też z tym zapachem. Też dużą y, ilość y, mililitrów zużyłam tego zapachu i też no, fenomenalną ilość komplementów ten zapach zdobył. On jest tak intrygujący, jest niesamowicie charakterny, parametrowy, on wypełnia pomieszczenia, pomiesz-, y, pomie-, pomieszczenia. Y, on jest taki, bym powiedziała, i surowy, i mineralny, i dystansujący, i ma coś w sobie trochę z skóry, z zamszu, różne niuanse, ale były momenty, że tak powiem, problematyczne. Były momenty, gdzie nie było zachwytu od pierwszego powąchania. To nie był zapach, który ja pokochałam od pierwszego powąchania, natomiast od pierwszego powąchania uznałam ten zapach za niezwykle wciągający, intrygujący i chociaż miał dziwność, coś mi przeszkadzało, cały czas po prostu chciało się ten zapach e, wąchać. Powiem szczerze, że w pierwszym zetknięciu też wyczuwałam kwestię takiej liść, fiołki, nie fiołki, liście fiołka, taka skóra z fiołkami, zamsz z fiołkami, też jakąś taką trochę mandarynkowość. Powiem, że z czasem one faktycznie zrobiły się takie dosyć, yy, bym powiedziała, mineralno, yy, właśnie planetarne. Taki wydźwięk człowiek rozpyli i zamknie oczy, yy, faktycznie się nasuwa.
I nie sądzę, żeby tu robiła wielką rolę ta otoczka, nazwa, to wszystko, tylko po prostu sam wydźwięk. Jest taki ten zapach w tym wszystkim taki surowo, dystansująco szary, a ta szarość i wokół szarości takie różne odcienie osobiście mi się kojarzą po prostu z taką kwestią planetarno-kosmiczną. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.